Hej, cześć, witajcie, z tej strony DawSta, to kolejny odcinek z gry tes 5 Skyrim. Chyba nie było filmiku na kanale z 3-4 miesiące, no chyba tak. Muszę wam jeszcze jeden wrzucić taki zaległy, jeszcze z czerwca nagrany. I co, no ogólnie to dzisiaj sobie coś tam porobimy. A, bo to jest ten gość, dobra, dobra. I dzisiaj sobie coś tam porobimy. I już mam nawet plan, co porobimy. I jeszcze wam popowiadam, co tam w ogóle u mnie, jak tam życie. I dzisiaj nie będziemy kontynuowali tej misji, tylko zrobimy dodatek, zaczniemy robić. Obrońcy świtu, tak. Bo to jest chyba dodatek Dragon, nie, Dragonborn to był to ostatni. To jest chyba, nie wiem w sumie jak on się nazywał. No ale tam jakiś tam dodatek. I będzie to dodatek związany z wampirami. Kurde, jakieś złodzieje, co tu się dzieje? Matko Boska, jakieś... Co to jest? Dobra, ja stąd uciekam, nie chcę mi się bić. I co? No zaczniemy ten dodatek i teraz będziemy cisnęli ten dodatek w kilku następnych odcinkach. Może nawet w kilkunastu. Nie no, raczej nie. Jak patrzyłem na internecie, to no średni czas to było 15 godzin na jednej stronce, więc no to tak chyba porównanie do tamtego. Ale wydaje mi się, że on będzie dłużej trwał niż ten poprzedni dodatek. I ogólnie co do kanału, no to nie było odcinków ostatnio, jak mogliście zauważyć, jak mnie jeszcze obserwowaliście. Ale już postaram się regularnie nagrywać. Jeszcze mam trochę wakacji, jeszcze wrzesień mam wolny. We wrześniu będzie dużo filmików się pojawiało na pewno. Teraz może być trochę mniej w tym pod koniec sierpnia jeszcze, bo trochę jeszcze jestem zajęty. Ale no, czemu filmików nie było? No ogólnie na początku miałem zrobić przerwę przez sesję w czerwcu, ale później ta sesja mi się jakoś przeciągnęła, jeszcze w lipcu coś tam pisałem. No potem były wakacje, była praca, jak nie praca, to były inne rzeczy. I no tak jakoś wyszło, że po prostu nie chciało mi się, nie wiem, chęci i też nie miałem zbytnio czasu na takie tam rzeczy. Też ogólnie dużo, dużo nie grałem poza odcinkami, w ogóle prawie nie grałem na komputerze, w Skyrima ani w inne gry, więc pewnie trochę wyjdę z formy. Ty, gdzie ten wilk? Tam gdzieś chyba. Trafię gościa? Ajej, prawie trafiłem. Prawie trafiłem, elegancko. Wilk, wilcza skóra i strzała krasnoludzka. To jeszcze jakieś wilki? Jeszcze wilki. Spoko, bo skóry się przydadzą. No ale ten odcinek też będzie taki krótszy trochę. No kurde, jeszcze smok. Jakie emocje. Tylko pytanie, czy mamy ten broń? Czy ten łuk jest naładowany? Jest naładowany. Gdzie ty masz tego wilka jeszcze? Oj, chce mi się bić z tym smokiem. Chce mi się bić z tym smokiem. I jeszcze pogadamy trochę. No i ogólnie właśnie teraz będę chciał w sierpniu, wrześniu więcej ponagrywać. Bardziej na wrzesień się ten tak bardziej celuję we wrzesień. Będę miał więcej czasu, bo mało pracy i w ogóle. A tak to sierpień był też taki dosyć luźniejszy, ale byłem na wyjeździe i w ogóle to też nie było czasu nagrywać.
No ale teraz ruszamy z bomby w kanał nasz, mój piękny kanał. No żeby chociaż regularnie nagrywać, bo przed tą moją przerwą to już fajne były wyświetlenia i w ogóle, ale zobaczymy, jak będzie. I ogólnie też nie wiem, czy sobie jakiegoś nowej kamery nie kupię przypadkiem. Ale to się wszystko zobaczy, bo no, ta jakość jest taka średniawka na razie. Ale to chyba przez YouTube'a jest ta jakość taka średnia, bo jak mam nagrane i zmontowane, to jest fajna jakość i w ogóle. No ale później na YouTube jest taka ciulowa. Tu jakiś leszczyk ten smok. No to szybciutko z nim idzie. Jaki mam poziom trudności w ogóle? Aha. Dajmy na mistrza, co się będziemy. Może być na mistrza. Nie będzie za łatwo chociaż. Smocze kości, tylko pytanie, czy ja to chcę to brać? Nie no, chyba sobie odpuszczę sobie na razie <laughs> te smocze łuski i smocze kości. No właśnie, tam idę do obrońców świtów. I ruszamy. No to tam kawałeczek jest. I dowiemy się w ogóle co i jak. I może coś sobie pogarniamy sobie, jakąś misję poboczną zrobimy. Muszę też właśnie jakoś sobie posiedzieć w tym Skyrim, pozwiedzać tego Skyrima na odcinkach, może jakiegoś live'a zrobię. No, żeby tą krainę poodwiedzać. Bo zaniedbałem tego Skyrima. No mało, mało krzyków strasznie mamy o ten odwiedzonych, w sensie odkrytych i w ogóle. Muszę też domek skończyć. No ale to może... Chociaż w sumie. Może zaczniemy dodatek, później skończymy domek. Jo, to brzmi jak plan, to brzmi jak plan. Na pewno będę chciał sobie zrobić w końcu ten porządek z tymi amuletami. Bo to kurde, to miejsce tylko zajmuje w ogóle. A to jest fajny, fajny i dobry amulet, bo nam będzie dodało chyba po 50, tak? Po 30, no może być. Też zbrojkę by się przydało jakąś lepszą znaleźć i w ogóle, ale to jeszcze jest czas na to. Bo ostatnie odcinki to są takie, że tak zauważyłem i tak mi się przynajmniej wydaje, że tak mało progresujemy w tych odcinkach ostatnich. Przynajmniej jeżeli chodzi o jakiś ekwipunek i tak dalej, bo już poziom mamy 33 chyba. 33, tak, 33. A no, chyba już tak, kurde, z 15 poziomów na tym samym lecimy. Nie wiem, czy 15, aż tak pewnie nie, ale... Widzisz mnie? Chyba nie. Oj, to bandyta, myślałem, że jakiś myśliwy czy coś. A, to jakiś na chillu. No, ale gościa sparaliżowało. Jeszcze skrzyka gościa. I elegancko, tylko pytanie, gdzie jest Lidia? Bo jak nam się Lidia znowu zgubiła. Mam nadzieję w ogóle, że jest ta Lidia, bo... Kurde, nie? Bo tam był ten Esbern ze mną chodził i ta Delfin, co nie? Nie wiem po prostu, czy ta Lidia z nami będzie, ale to jeszcze się tym nie przejmujemy, bo jeszcze tam nie będziemy szli. Wytrych, złoto. No zbrojkę to tam ciul w tą zbrojkę.
No, ale właśnie tak jak mówię, teraz może sobie poza odcinkiem usiądę, powykonam jakieś tam te misje poboczne. Może jakiś ekwipunek sobie lepszy znajdę. No i to jest wszystko dobry plan. I na pewno trzeba będzie powalczyć nad lepszym kowalstwem. Gdzie ona spadła? Pani, gdzie ty jesteś? Chyba jej nie ma, trudno. Nie chcę mi się jej szukać. Jesteś Lidia? Czy to nie Lidia? To Lidia, elegancko. Tylko co ona ma takie jakieś dziwne te rękawice? Krasnoludzkie rękawice.
Jestem tuż za tobą.
Czemu ty to nosisz?
Będę dźwigać twoje ciężary.
A, bo takie rzeczy. O kurde, to ona jest potężna. Dobra, może być. Dobra.
Ty przodem.
I jak tam w ogóle nasze kowalstwo? Jak to wyglądało z tym kowalstwem? 68, a tutaj szklane 70. No to zaraz będziemy mogli sobie już te szklane rzeczy robić i ulepszać.
Ja za tobą.
Ale na razie i tak raczej zostaniemy chwilę przynajmniej przy tym, co mamy. I później sobie będziemy się starali albo kupić, albo znaleźć właśnie jakieś lepsze rzeczy. No bo mamy na razie fajne enchanty na tych rzeczach, co teraz mamy. No na przykład ten damage do łuków, czy tam jakieś inne pierdoły. Więc raczej nam się nie będzie opłacało tak centralnie zmienić na po prostu lepszy pancerz. Tak się przynajmniej wydaje. Oj, oj, oj. Dobra. I gościu, po tobie zaraz.
Dobra, oddawaj błyskotki, albo wypatroszę cię jak rybę.
Oj, nie, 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 złodzieju. Tak się nie będziemy bawili. <laughs> Wolę zginąć. Lepiej odejść natychmiast.
Nieźle. Nie będę pytać drugi raz.
Dobra, gościu. Nie mam czasu.
Nie waż się odchodzić.
<laughs> Ja pitola, byłoby śmiesznie, bo jakby się tak po prostu odeszli, ty.
Oby twa stopa kroczyła.
No ale no. Setny poziom łucznictwa, no to jest coś. Ale gość ma fajną tę zbrojkę, ma fajną. Może ten jakiś kaptur ma spoko nawet. Oj, co ty tu masz, gościu, na sobie? No dawaj. Dobra, złodziej. Granat, wytrych. Łuskowe buty. Kaptur maga. A to zwykły kaptur tylko. No może być. Wilcza skóra oczywiście. Krasnoludzkie strzały też weźmiemy. I będę musiał zobaczyć też, jak tam w ogóle stoimy z naszym ekwipunkiem. Tak dawno nie grałem, że już nie pamiętam, co tam się u nas działo. Chyba już jakoś blisko będziemy. Tak, a tu jest chyba ta twierdza świtu właśnie. I tu będzie ta twierdza tych właśnie obrońców. I nie chcę spoilerować, ale znowu będzie kolejna kraina. Tak jak tu mieliśmy, tam było Solstheim. Tak tu będzie kolejna kraina. Tylko nie wiem, jak ona się będzie nazywała. I nie mam pojęcia w ogóle, co tam będziemy robili. Wiem tylko, że początek pamiętam jeszcze, bo tam początek sobie grałem samemu nawet. No gościu. No nie, no lisku. No kurde, gościu. No i elegancko. Bo tam początek, no, jak, oczywiście jak w Skyrimie do jakiegoś dungeona będziemy musieli pójść, żeby z kimś pogadać, coś znaleźć. Ale później to właśnie już nie ogarniam. Chyba naszym głównym celem będzie pozbycie się jakby wampiryzmu. Po prostu zostaniemy wampirem. O kurde, są taki mocny cesarski. Kim ty jesteś, gościu?
Dawaj go i zium. Elegancko zamrożony. Tylko nie wiem, czy to go tak zmroziło, czy to ja go tak strzałą moją sparaliżowałem. Ale no kurde, jakiś dobry ten cesarski. Strasznie mało mu obrażeń zadaje. No i tak jak mówiłem, chyba ogólnie fabuła będzie polegała na tych wampirach i tych innych rzeczach. Więc no ogólnie spoko, spoko tematyka. Jakoś bardziej chyba do mnie przemawia nawet niż ten poprzedni dodatek. Dlatego właśnie sobie w tej kolejności tak to zrobiłem, a nie innej. Kurde, ja coś ominąłem już? Hahaha. Czekaj, czekaj. No chyba coś ominęliśmy. Chociaż? Nie wiem, nie wiem. A, tu jest jaskinia. Canyon Spring. Dobra. Uuu, jak tu ładnie. Elegancko. Tylko pogoda ciulowa. Ale to może być taka pogoda śnieg. Może być śnieg, czemu nie? I co w ogóle do Skyrima, to jakoś chyba w listopadzie, chyba 11 listopada, w dzień premiery, w sensie w rocznicę, 10. rocznicę premiery, ma wyjść wersja jakaś tam Skyrimowa, jakieś tam Anniversary Edition. Z tego, co tam czytałem, to po prostu ma być tam, no pewnie ładnie będzie wyglądała i będzie można łowić rybki wędką.
Ty też chcesz dołączyć do obrońców? Prawdę mówiąc, denerwuję.
Gościu, no kim ty w ogóle jesteś?
To dla mnie coś zupełnie nowego. Nie masz chyba nic przeciwko, że podejdę razem z tobą?
Agmer. Nie mam, nie mam. Nie ma sprawy, gościu.
Hej, nie mów Isranowi, że zabrakło mi odwagi, by spotkać się z nim osobiście.
<laughs> Dobra, spoko, spoko.
Nie najlepiej by świadczyło o kimś, kto ma zamiar polować na wampiry.
No i co ja mówiłem o tej wersji. I prawdopodobnie tam będzie jeszcze kilka modów do wyglądu Skyrima. Może jeszcze coś tam polepszą ten wygląd w Skyrimie. Ale no już ta wersja Special Edition już no spoko wygląda, nie jest źle. Ale no zawsze można by coś polepszyć. No i właśnie czekam na tą wersję. Tylko nie wiem, czy będzie płatna, czy będzie jakaś tam darmowa aktualizacja. Na konsolach chyba ma być ten aktualizacja. Ale nie wiem jak na PC-cie. Czy po prostu dostanę wersję tą nową, czy jak to będzie wyglądało. Ale to jeszcze do tego czasu to jest kupę, kupę czasu do wyjścia tego Anniversary Edition. Bo z tego co pamiętam, to chyba wychodzi 11 listopada. No a jak nagrywam, to jest 24 sierpień albo 25 sierpień. Więc no jeszcze trochę czasu zostało. I tak jak widzicie, są kusze. I kusze są strasznie OP. W sensie, no może nie są OP, ale duży damage strasznie zadają w porównaniu do takich zwykłych tych łuków, co nie? Stalowy bełcik. Pozbieram, pozbieram z chęcią. Bo ogólnie o bełty chyba będzie dosyć, dosyć ciężko tam.
Wiem, że później się odkrywało jakąś recepturę na te bełty. Z tym w kuźni kowala, czy jakoś tam się nazywało. Ale na początku trzeba będzie albo kupować, albo właśnie zbierać tutaj, jak sobie strzelają. No jasne, elegancko. I wchodzimy do twierdzy świtu. I zobaczę tylko na mapie, jak to wygląda. Gdzie my jesteśmy w końcu. No i tutaj doszliśmy. Czyli taka sytuacja. A co to w ogóle są za rzeczy? Dobra, to tym się kiedy indziej zajmiemy. No ale już ta mapa Skyrim ładnie zapełniona, fajnie to wygląda. I co teraz?
Nie mam żadnych wspólnych spraw ze strażnikami.
Musimy pogadać z jakimś gościem. Jakiś Isran, tak?
Wiesz, dlaczego tu jestem.
Więc kim ty jesteś?
Dobra.
Czego chcesz?
No chcę dołączyć do was tam.
Wampiry okazały się znacznie groźniejsze niż
Chcę dołączyć do obrońców świtów.
Ciągnie cię do zabijania wampirów, co?
No a jak?
Tym lepiej. Ale rozejrzyj się.
Bo ogólnie pamiętacie, że było na przykład tam jacyś wampirzy nas atakowali i tak samo byli ci kultyści.
Nie ma na razie do czego dołączać. Dopiero co rozpocząłem odbudowę naszych sił.
I właśnie wydaje mi się, że te wampiry ogólnie są właśnie z tego dodatku. Jak może wykonamy tę misję czy coś tam, to może już nie będzie ich tak dużo, co nie?
Potrzebny mi ktoś, kto wyprawi się na tereny wampirów, podczas gdy my będziemy odnawiać twierdzę.
No dobra.
Tolan wspominał mi o jaskini, w której węszyli strażnicy. Jego zdaniem była chyba w jakiś sposób związana z ostatnimi atakami wampirów.
Okej. I... Dobra, to musimy pójść do jakiejś jaskini pewnie, tak?
Tolanie, opowiedz mu. Jak się to nazywało?
Dim Hollow.
Dimhollow?
Uuu, groźnie.
Krypta Dimhollow.
No dobra, i gdzie to będzie?
Brat Adalwald był przekonany, że ukryto w niej jakiś zapomniany wampirzy artefakt.
Wampirzy artefakt. Brzmi poważnie. W ogóle jak ta Lidia ładnie wygląda w tej zbroi.
Słuchaliśmy go tak, jak Isra.
To jakiś mieczyk można by ci ładniejszy dać.
Osłaniam cię.
Co ty w ogóle tam masz za mieczyk?
Czym mogę służyć, mój tanie?
Ty masz... Pierścionek masz fajny, ale mieczyk jaki ty masz? Topór wojenny lodu. No można by coś lepszego jej znaleźć.
Ruszajmy więc.
Mnie to wystarcza.
No i elegancko.
Sprawdź, czego wampiry szukały w tej całej krypcie Dimhollow.
Dobra, przebudzenie. Rozpoczęte przebudzenie. I co, idziemy tam zobaczyć? Może centralnie nie zobaczyć, ale gdzie to w ogóle będzie? O, jak daleko. Matko Boska. Tu jest kamień Lorda. Ale jak jesteśmy już tutaj blisko, to może do tego kamienia cienia pójdziemy? Można pójść do tego kamienia cienia? No nie, Jezu, nie mogę stąd podróżować, zapomniałem.
Przejścia nadal tam są. Masz.
I co, no pójdziemy zobaczyć ten kamień cienia. I może trochę posprzedajemy rzeczy, pokupujemy rzeczy, może trochę w kowalstwo się pobawimy. To jest dobry plan. A właśnie, bo mi tak kowalstwo wzrosło przez przez budowę domka. Domku, domku, nie domka. Jak sobie ten domek budowałem, to no tam jakieś zawiasy i w ogóle trzeba było tworzyć. No i trochę tam powzrastało to wszystko. Złodziej. O kurde, szmaragdzik. Elegancko. Tylko już mam mało dźwigu, no. Ale zobaczymy sobie jeszcze ten kamień cienia. Może jakieś fajne atrybuty będzie dawał. Kto to wie. A tu jest kowal i jesteś gościu, dobra. To tak, co masz na sprzedaż?
Co dziś Najlepszą broń i pancerze.
Zobaczmy, czy tu masz coś fajnego. Ebonowa zbroja. No to Lidia ma chyba tą ebonową.
O, elfi łuk apatii, spoko, błyskawic. I właśnie chyba te łuki błyskawic ogólnie są dobre. To weźmy te strzały sobie. Bo te błyskawic właśnie dużo obrażeń bonusowych zadają od tych piorunów i czegoś tam jeszcze. Paski skóry, na razie tego nie chcę. Chyba nic. O, są szklane strzały. Szklany łuk. A my chyba nawet mamy lepszy już łuk niż ten szklany. Mamy ten ebonowy. I tak, co możemy ci sprzedać? A to twoje jeszcze rzecz, nieważne, nieważne. Topór. O kurde, to jest jedno, ręczny? Chyba tak, to może sobie ulepszymy nawet. I damy naszej Lidii. <gasps> Skąd ja mam kuszę? Chyba dostałem kuszę, co? Możliwe. Oj, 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 ja mam bełtów. To teraz to jestem zarobiony. Tylko tak, ebonowy łuk ile zadaje? No 108. Wyjątkowy. Jeszcze ma ten fajny enchant. No to zobaczymy, jak możemy sobie to fajnie ulepszyć. Skóry, skóry. To można chyba sprzedać. No sprzedamy to. To też. I tyle, dobra. Chodźmy sobie zrobić jakiś właśnie ten ze skór.
Jeśli będziesz jeszcze potrzebować kowala, wróć do mnie.
Skórzany. A nie mam pasków skóry, trudno. To mi się już nie chce w to bawić na razie. I zobaczmy, kurde, co tam było z tym tym.
Była bójka przy Cudzych Norach.
Z tym toporem. Gdzie jest? Tu jest broń. Ebonowy topór wojenny. To jest jednoręczna, tak?
Ale raporty są
No i elegancko.
pobieżne.
Dobra, to tak, weźmy.
Jedni mówią, że to agenci Talmoru, inni, że gildia złodziei.
Tak. I zobaczymy najpierw tą kuszę.
Jeszcze inni twierdzą, że to jedni i drudzy.
Łuk drawina. Co to jest za łuk w ogóle? Kto to wie, kto to wie. 126. Matko boska. Kusza bez skazy. No spoko, spoko. A już tego nie mogę, co nie? Nie mogę. To mogę mu ulepszyć tej Lidii ewentualnie, ale to na razie w to nie będę bawił, bo nie ma enchantu jeszcze. Ale tą kuszę, sztabka stali sobie ulepszymy. Zobaczymy też właśnie jakiś fajny enchant może damy.
Nie ma to jak...
Dobra, sztabka stali, sztabka stali.
Miecze, hełmy.
I tu masz różne. No nie, no gościu, czemu wyszło?
Najlepszą broń i pancerze.
Dobra, sztabka stali. Jedna jest i elegancko. Jaki kasiasty w ogóle jestem, 38 tysięcy, nie chcę się chwalić.
Będziesz jeszcze potrzebować kowala, wróć do mnie.
I dobra, i co tu mamy? Kusza. No i elegancko.
Kosztowności legendarnego argoniańskiego wyrobu.
No i wpytkę. No to już jest lepsze niż nasz chyba łuk. No a jak? I to jeszcze 20 obrażeń. Tu jest, gdzie jest ta kusza? Kusza, kusza. No 126. To ma 108.
Kosztowności legendarnego
Dobra, to chodźmy jeszcze. A nie, idziemy tam odkryć ten kamień.
argoniańskiego wyrobu.
Już bym zapomniał. Da się tędy wyjść? O, da się wyjść, spoko. To idziemy tędy.
No, ale właśnie, no właśnie tak jak mówiłem, te kusze są dobre, mają strasznie dużo obrażeń. Tylko gdzie to jest? Tam to jest dobra, elegancko.
Trzymaj ręce przy sobie.
Jaki złodziejaszku, o co ty mnie osądzasz? Ja złodziejaszek?
Elegia powiedział mi, że udało ci się wstąpić do gildii.
A, Mroczne Bractwo. No to teraz dużo będzie się działo w tym Skyrimie, bo nie dość, że fabułę będziemy chcieli cisnąć, to jeszcze ten dodatek będziemy cisnęli. Ale chyba na razie się dodatkiem zajmiemy. Fabułę zostawimy na później. A jeszcze są wszystkie te jakieś gildie i w ogóle. No ale też będą się coś dużo rzeczy porobić poza nagraniem, jakieś właśnie te misje poboczne i tak dalej. Słowicza komnata. Kurde, fajnie brzmi. Właśnie jakieś jaskinie sobie będę chciał jeszcze poodwiedzać w tym poza nagrywaniem, osobiście, żeby jakieś fajne krzyki pozdobywać. Bo na razie tak biedacko w te krzyki. Ale no cóż no, nie można mieć wszystkiego. I jeszcze będę chciał właśnie ten ekwipunek ogarnąć. Tyle roboty, tyle roboty. I te misje poboczne można coś pogarniać, bo mnie wkurza to, że mam taki ekwipunek zawalony. Jak ja mam tam wejść? No kurde. O, dobra. I dawaj. O, elegancko. Ja cię chwyca, dawaj szybko. No i elegancko. Pamiętajcie, jak w Skyrimie nie można gdzieś wejść, połazcie na boki i pewnie się uda wejść. No to nie zawsze działa, ale... Jezu, jak się przestraszyłem. Kto to jest? Jakiś przywoływacz. No ci przywoływacze są wkurzający, <laughs> no chyba że zdrętwieją, nie chcę się chwalić, to tutaj tak zrobił, że gościu zdrętwiał. I elegancko. Dominujący przywoływacz. Weźmy to, to też możemy wziąć, się sprzeda. Kamień cienia. O kurde, niewidzialni na dłuższy czas. Ale to chyba na razie nie chcę tego. Nawet nie mam pojęcia, jaki mam aktywny na razie kamień. A to gdzie nas prowadzi? To ja mam do tego kamienia prowadzić. No ale coś nie pykło. I tu jest gdzieś smok. Dobra, ale to na razie koniec tego odcinka. Nie mam pojęcia, czy będzie długi, czy będzie krótki. Prawdopodobnie będzie krótki, ale spoko, ja wam montuję od razu tamten poprzedni filmik. I ten filmik, mam nadzieję, że wam się spodobało. Możecie zostawić kciuka w górę, jak się wam spodobało. Możecie też napisać komentarz, czy w ogóle chcecie, żebym tam szedł na ten dodatek, czy może coś innego zrobić. Bo tu jest ta twierdza świtu i musimy pójść do tej jakiejś jaskini, co nie? Tak, przebudzenie. Ja tam poza nagraniem wykonam jakieś sobie te wszystkie poboczne może. No, postaram się pomóc zrobić te wszystkie poboczne. Może nie wszystkie, bo niektóre to są takie dzikie te questy. No na przykład tutaj ten bunt Gromowładnych, Legion Cesarskich, to mi się tego nie chce, nie będzie chciał robić. To może pójdę zanieść. Tego nie wiem. To będę chciał zrobić na pewno, bo to tutaj jest jedna część z tych amuletów. No to może zrobię. To w ogóle jest chyba dołączenie do tego Mrocznego Bractwa, więc to też kurde takie, nie wiem czy teraz chcę to robić, no ale to się zobaczy, poza nagraniem sobie porobię. No ale to będzie koniec tego odcinka, więc jak mówię, jak wam się spodobało, to kciuki w górę i do zobaczenia i na razie.